Cześć, witam Was pięknie w kolejnym odcinku. Dzisiaj działamy w ramach serii Oczami Muzyka, czyli w ramach takiego vlogu, w którym opowiadam Wam o różnych artystycznych przedsięwzięciach, w których miałem lub będę miał okazję brać udział. Tym razem mam o czym opowiadać, bo tak się stało, że zupełnie przypadkowo i niespodziewanie miałem przyjemność zagrać z panią Krystyną Prońko. A jak wyszło? Ocencie sami. No i gdyby ktoś jakimś cudem nie kojarzył, to utwór, który przed chwilą słyszeliście, to Jesteś lekiem na całe zło, czyli taki kultowy numer z repertuaru pani Krystyny Prońko. I miałem tutaj przyjemność zagrać długą, improwizowaną solóweczkę. No i przyznam się Wam szczerze, że było to naprawdę nie lada przeżycie, bo no nie tylko jakby utwór przewspaniały, z przewspaniałą historią, też bardzo fajnie pasujący do konceptu całego spektaklu, o którym Wam za moment opowiem. No ale do tego właśnie improwizacja i to jeszcze w takim towarzystwie, tak? No naprawdę fantastyczna sprawa. Co więcej, jakby nie był to jedyny utwór, który graliśmy, były też inne utwory, w nich również pojawiły się partie improwizowane, ale o tym opowiem Wam za chwilkę. Może najpierw o całym przedsięwzięciu i o tym, jak się tam w ogóle znalazłem. W ramach tej trasy graliśmy widowisko pod tytułem Kolejka po wolność w reżyserii Leszka Zdunia. I jest to taki spektakl przygotowany z okazji rocznicy wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. Repertuar, który w ramach tego programu graliśmy, jest właściwie bardzo bliski mojemu sercu, bo było tutaj dużo takich nawiązań do polskiej poezji śpiewanej, do Kaczmarskiego, Gintrowskiego, Kelusa. No i z pewnością była to trasa z gatunku tych intensywnych, ponieważ no, zrobiłem w jej trakcie 2200 km. Graliśmy ten program m.in. w Tarczynie, w Kielcach, w Lublinie, w Opolu. W międzyczasie pojawił się jeszcze dodatkowy występ kolędowy w Pałacu Łazienkowskim, co też było całkiem, całkiem fajną niespodzianką i przeżyciem. No także słuchajcie, naprawdę, naprawdę się działo. Wcześniej powiedziałem wam, że ten występ był trochę niespodziewany i chciałbym jeszcze troszeczkę rozwinąć tę myśl. Otóż pewnego dnia otrzymałem telefon, czy byłbym skłonny, chętny i czy miałbym możliwość zastąpić gitarzystę na trasie zorganizowanej przez Teatr Piosenki Fundacji imienia Romana Kołakowskiego.
gdyż gitarzysta ten na tę trasę pojechać nie mógł. Generalnie w zamyśle ten nasz spektakl był takim występem, czy też jest, bo jeszcze będziemy go grali, kameralnym. Natomiast jeden z występów w Opolu odbył się w Teatrze Kochanowskiego i był to taki występ rozbudowany, gdzie pojawiło się mnóstwo statystów, gdzie była dodatkowa scenografia i gdzie był też nasz gość specjalny, czyli pani Krystyna Prońko. Powiem wam, że jak tak teraz sobie myślę o tym opolskim występie, to naprawdę to było niezłe wyzwanie, ponieważ po pierwsze, no, zmieniało się nam tutaj troszeczkę całe widowisko. Ono musiało zostać odrobinkę skrócone oraz musiało uwzględnić występ pani Krystyny w taki sposób, żeby wynikał on oczywiście z narracji i z całej historii, którą opowiadaliśmy. To wszystko działo się oczywiście już w samym Opolu, bo tak to zwykle w takich sytuacjach wygląda. Było przy tym wszystkim całkiem sporo nerwów, bo dzień wcześniej skończyliśmy grać gdzieś koło 10-11 w Lublinie i musieliśmy dojechać do Opola. To jest 5-6 godzin jazdy. Byliśmy o 3:00, 4:00 w hotelu, a o 10:00 już w Teatrze Kochanowskiego zaczynały się próby. Także no naprawdę było ciężko, chociaż powiem wam szczerze, że mam takie wrażenie, że takie momenty troszeczkę motywują ludzi, przynajmniej mnie, żeby gdzieś tam się skupić i naprawdę no, postarać się po prostu zrobić dobrą, dobrą robotę. Jeśli chodzi o ten spektakl, to od naszej muzycznej strony właśnie pojawiła się tutaj dodatkowo pani Krystyna oraz trzy utwory, które graliśmy. I były to Jesteś lekiem na całe zło, Kolęda o świcie oraz Psalm osób stojących w kolejce. I może, żeby nie być tak gołosłownym, to wezmę sobie gitarkę i jedziemy w dół! No i pozwólcie, że nie będę wam tutaj robił tutoriala dotyczącego tych utworów, bo jakby nie było, są to ich jakieś takie koncertowe aranżacje, ale opowiem wam co nieco, co tam się działo. I tak jak wam wspominałem, graliśmy trzy utwory. Pierwszy, za który się wzięliśmy, to był Jesteś lekiem na całe zło. Graliśmy to troszeczkę inaczej niż w oryginale, bo w oryginale ten utwór jest dużo wolniej, jest grany z zupełnie innym vibe'em, takim mocno osadzonym do tyłu. My poszliśmy bardziej w funk, bo takie też dostaliśmy nagranie, z którego mieliśmy się przygotować, więc tak naprawdę zagraliśmy ten główny riff tak naprawdę jako taką partię, no chciałem powiedzieć unison, tak, bo w nagraniu, z którego się przygotowywaliśmy, była też tutaj, nie pamiętam już, czy sekcja dęta, czy jakiś po prostu dęciak i praktycznie przez cały utwór gdzieś taki funkowy klimat się tutaj pojawia.
Ciemności, mistrzem świata radości, oto cały ty. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą, to cały ty, nienazwany ty. Gdy głupota z biedą już mnie mają, robisz małpy i mam w domu cyrk. W oczach ognie znów się zapalają i dla ciebie tylko chcę znów żyć. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata radości, oto cały ty nienazwany, tak jesteś ty, jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą, to cały ty, nienazwany ty.
Takim drugim utworem, o którym chciałbym Wam opowiedzieć, jest Kolęda o świcie. Jest to taki wspaniały utwór, w którym znowu miałem duże pole do popisu, bo mogłem dogrywać takie odpowiedzi do wokalu, call and response. I generalnie mamy tutaj do czynienia z takim bardzo bluesowym charakterem, ale pojawiły się dwie takie trudności. Pierwszą z nich był fakt, że było to takie granie typowo na 3. I generalnie ta metryzacja sama w sobie nie jest trudnością, ale pojawia się tutaj jeszcze jeden dodatkowy smaczek, a mianowicie to, że mamy d-moll, G7 i zmieniamy tryb na G-moll 7 i wracamy do d-moll. I generalnie to wszystko powoduje, że choć faktycznie możemy tutaj jechać sobie śmiało pentatoniką d-moll, to jednak trzeba uważać na to miejsce, bo jakby do G7 mamy tak naprawdę typowe 2-5. Więc możemy grać tutaj skalę dorycką. Natomiast kiedy pojawia się nam tutaj G-moll, To już trzeba generalnie jakoś do tego podejść i to albo pokazać, albo po prostu olać, ale w jakiś taki sposób stylowy. Także no, było to na pewno wyzwanie.
Panie motorniczy, jedź pan powolutku. Jeszcze wszyscy we śnie, schowani jak w smutku. Niechaj choć w tramwaju pośpią sobie dłużej. Stuleni jak ptaki, czekające burzy. Niechaj jeszcze cisza chwilkę w nich dogrzewa. Niechaj ich nie ziębi jesienna ulewa, zanim się poderwą jak ptaki spłoszone i polecą ciężko każdy w inną stronę. Panie motorniczy, jedź pan.
No i trzeci utwór, który graliśmy, to Psalm stojących w kolejce. I być może tak na sucho nie kojarzycie tego riffu, natomiast w całości z pewnością, w zależności od tego, <laughs> z którego rocznika jesteście, ale powinien być dla Was znany lub kojarzony. I bardzo charakterystyczny refren.
Ja miałem tutaj te swoje regowe ciągoty do tego, żeby zagrać po prostu na i, nie? Natomiast no, w utworze ewidentnie pojawiało się tutaj cytowanie tego było z początku utworu, także po prostu zostawiłem to w taki sposób, więc tak to wyglądało. Na koniec też się pojawiła taka solóweczka, ale o niej opowiem Wam więcej w kontekście już oryginału tego utworu.
Koniec trzymaj, kiedyś zakryje dno i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc.
I skoro już o tych trzech utworach mowa, to chciałbym się z Wami podzielić takim naprawdę niesamowitym odkryciem, którego dokonałem, ucząc się tych utworów. Twórczość pani Krystyny oczywiście kojarzyłem, sam wychowywałem się na polskiej muzyce, na polskich musicalach między innymi. I no, takie utwory jak Jesteś lekiem na całe zło, Psalm stojących w kolejce, czy nawet ta Kolęda nocna były po prostu czymś, co znałem. Natomiast kiedyś, kiedy słuchałem tej muzyki, to nie robiłem tego jako gitarzysta najprawdopodobniej, bo w ogóle nie zwróciłem uwagi na partię gitary. Natomiast teraz, spisując te utwory, byłem po prostu w szoku. Zresztą nie tylko ja, podobnie moi koledzy z zespołu. Byliśmy tak zafascynowani tym, jak te partie były zagrane, że po prostu próbowaliśmy dowiedzieć się, kto to jest. Niestety takie pobieżne przeszukanie internetów okazało się mało skuteczne, bo nie dowiedzieliśmy się, kim w istocie ta osoba była, aż do momentu, kiedy spotkaliśmy się w Opolu z ekipą pani Krystyny, no i tam padło nazwisko Winicjusz Chróst. I powiem wam szczerze, że trochę jest mi wstyd teraz przyznać się, że ja nie wiedziałem na tamten moment, kto to jest. Jestem już po pewnym niemałym researchu na temat jego osoby, natomiast na ten moment po prostu posłuchajcie, jak ten człowiek grał.
Czekające burzy.
Zobaczcie, jak fajnie groovy gitara w psalmie stojących w kolejce.
Za czym kolejka ta stoi?
Co więcej, w psalmie też się kryje mała solóweczka na sam koniec. Posłuchajcie tego, jakie to jest granie, jaka to jest technika. Ja wiem, że nie każdy lubi tego rodzaju granie, bo faktycznie jest tutaj multum dźwięków zmieszczonych w bardzo krótkim okresie czasu, ale kurczę, zatrzymajmy się na chwilę na tym, jak to jest zagrane, jaka to jest technika, tak? Jaka to jest selektywność dźwięku. Posłuchajmy jeszcze riffu z Jesteś lekiem na całe zło. I tak, proszę Państwa, to był właśnie Winicjusz Chróst. Przyznam szczerze, że teraz, kiedy nadrabiam swoje zaległości w temacie jego działalności i twórczości, to jest mi tym bardziej głupio, że po prostu nie wiedziałem wcześniej, o kim mowa. No, był to przede wszystkim znamienity gitarzysta, który nagrywał chociażby z Breakoutem i z Nalepą kultową płytę na Kamienie, ale też właściciel jednego z pierwszych w Polsce prywatnych studiów nagraniowych, gdzie tam jeśli poczytacie, kto tam po prostu się pojawiał i co tam się w tym studiu działo, no to naprawdę robi to olbrzymie wrażenie. Niestety osoby tej nie ma już tutaj z nami, natomiast myślę, że jego twórczość będzie ponadczasowa i jest to coś z pewnością, co chciałbym ponadrabiać, bo bazując na tym, co już słyszałem, to jestem przekonany, że można tutaj odkryć naprawdę wiele wspaniałych perełek, które gdzieś tam mogły nam wcześniej umknąć. I skoro jesteśmy już tutaj w takim gitarowym gronie, no to nie sposób byłoby nie pogadać o brzmieniu, a jest to sytuacja naprawdę ciekawa, ponieważ, tak jak wam wspominałem, ta trasa wpadła mi zupełnie niespodziewanie w momencie, kiedy wszystkie swoje graty praktycznie odesłałem do Kuby z JTJ Audio, tego Kuby, który składał mój pierwszy pedalboard, a teraz będzie składał drugi. Więc tak naprawdę zostałem tylko i wyłącznie z Burlo, z moim 15-watowym lampowym łobuzem i no musiałem się jakoś w tej sytuacji ratować. Kuba na szczęście dosłał mi parę kostek, o które poprosiłem, więc podczas tej trasy, jeśli chodzi o gitarę elektryczną, to naprawdę <laughs> zestaw był minimalistyczny. Po prostu moim Telecasterem 78 roczku wpinałem się prosto do Burlo, do łobuza. Tam w pętli efektów był zapięty Big Sky, czyli cyfrowy reverb od Strymona. No i tak po prostu jechałem. I co ciekawe, na tym akurat koncercie, który słyszycie, było olbrzymie ciśnienie na to, żeby grać cicho. Tak to już często jest w teatrach. I ja naprawdę jestem w wielkim, wielkim szoku, kiedy słucham tych nagrań, bo wiem, jak to wyglądało od kulis i wiem, że ten wzmacniacz był ustawiony na najmniejszą możliwą głośność, jaką byłem w stanie na nim wykręcić. Nie wiem, jak wy to oceniacie, jeśli chcecie, to napiszcie o tym w komentarzach, ale jak dla mnie ten piec absolutnie nie brzmiał na wzmacniacz ustawiony w najcichszej możliwej głośności. Ewidentnie brzmiało to jak dobrze rozkręcona lampa i jestem po prostu w szoku, że coś takiego dało się osiągnąć przy tak niskim poziomie głośności. No nie dowiodę wam tego, możecie mi po prostu zaufać na słowo. Także kończąc już te nasze noworoczne rozważania, chciałbym serdecznie podziękować pani Krystynie za nasz wspólny występ. Było to dla mnie wydarzenie bardzo Ważne i mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości uda się nam wspólnie stanąć na scenie. Pani Krystyna prowadzi również swój kanał na YouTube, do którego linkuję poniżej. Jeśli macie się ochotę z nim zapoznać, no to na pewno warto. Dziękuję również całej ekipie pani Krystyny, w tym przede wszystkim Ewie Kahl, która to zarejestrowała ten koncert i na podstawie udostępnionych mi przez nią nagrań mogłem stworzyć dzisiejszy odcinek. A skoro już tak wszystkim dziękujemy, to dziękuję także Teatrowi Piosenki za kolejną wspólną przygodę i Wam, drodzy widzowie, za to, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Oby ten 2022 rok był obfity w różne muzyczne, fajne wydarzenia, nie tylko muzyczne, obyście spełniali się w taki sposób, który uważacie za słuszny i obyśmy się widywali częściej niż do tej pory. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.